Dobry, smacznego.
Poszło? Siemaneczko, witam w kolejnym dniu z budowy hali. Teraz będzie siemaneczko, witam w kolejnym dniu jeszcze 2 miesiące z budowy hali. Dzisiaj się zajmujemy słupami, trzpieniami. Tamte mamy rozszalowane ze wczoraj i tam mam już te narożne pozastawiane. Aha, a tu ja sobie gadam. A tu takie deski. No jest, jest. Nie wiem, czy tej trzeciej od dołu nie musisz dociągnąć jeszcze raz.
Co?
Tej trzeciej od dołu nie musisz poprawić jeszcze raz, bo tu była bardzo krzywo ta deska.
No to po
No.
Czyli tej trzeciej od dołu, tak?
Tak. Drugiej od góry.
Nie.
I straciłem wątek. Straciłem wątek, ale już nadrabiamy. No i dzisiaj nam zostało szalowanie nie tej strony. A, mówiłem, że tamte już są zrobione, no najgorsze. No. Ostatnio my z Kamilem zastawiliśmy te narożne 3 i ten tutaj z trzech przy drzwiach, a Tomek z Jankiem zrobili pozostałe. No i dobra, bierzemy się. Poczekaj, ja młotek mam. Kurwa.
No niosę ten szef.
Tu jest. Wszystko mamy przygotowane na murach. Płyty są pomalowane, chociaż widzę, że już wyschły. Powiercone są po prostu. No. Pierwsza płyta, pierwsza dziura jest na 10 i później kolejna jest od początku płyty co 50, czyli
Zobacz, jak tam dołem do lega, bo odstaje mi.
no odstaje, ale ona pewnie jest taka.
Dobra.
A wysokość?
Tak jest dobrze, ale mam centralnie w pręcie, czyli albo w jedną, albo w drugą stronę muszę zrobić. O.
Jest.
No.
Dziury co 50 centymetrów. No i tu przybijam na czwórę. To ja coś to nie ma pionu.
Ach. Dobra, dobra.
Tak. A nam najlepiej na te gwoździe, bo to w breszkę bierzesz, wyciągasz, a tam z tymi wkrętami to nieraz nie chcą się cofać. To my robimy na gwoździe i tak robiliśmy i tak robimy. Dobra, i Kamil teraz tu mi, no on wszystko od tamtej strony robi. Moje zadanie to tylko tutaj właśnie nadziać klapki i żabki.
No.
A nie przesuniesz mi dołem w lewo.
Swoje lewo?
No, twoje lewo.
No.
Dobra.
Coś tam wlazło.
Ja to się może pogodzi, nie wiem.
Teraz to już jest wszystko naszykowane, całe te zestawy i klapki, i druty, i podświeżane dziury. I także to idzie, ale jest słabo, bo beton dopiero dzisiaj jest... Dzisiaj jest piątek, tak? A beton mamy dopiero na środę, no ale to będziemy przygotowywać, tak jak mówiłem, tamtą stronę. Tamtą stronę tego. Którą chcesz? Przedostatnią?
Ja nic nie.
Ale nie, mówię, którą chcesz pierwszą ściągać. Co?
Chyba jest, ale...
No tak do góry jakoś idzie.
Pójdzie inaczej, bo tam po prostu drut środkowy przeszkadza. Tak musi być. Ciągnę drugiego od góry.
No to ciąg. Ja mu tu przytrzymuję. Już tu nic nie przykręcamy, tylko to... Czekaj, czekaj, czekaj. A drugiego od góry ty ciągniesz. Ciąg. To była wizja najpierw, że tu mieliśmy łapać przez dłuższe deski, ale to próbowaliśmy ostatnio tam na tym domku. I coś tu kurwa nie pasuje, ty. Strasznie. Tu jakby nie te dziury, kurwa, zobacz.
O tak.
Tak będzie, nie?
No, ta dziura.
Co?
Ta dziura. Tylko że po prostu to... Nie wiem, czy tu poszło trochę za nisko, czy ale niemożliwe, bo tam mała szparka była.
Ty, no ja mam tutaj...
To wygląda już ja wyciągnę.
Dobra, już tak będzie i koniec.
I tak to i tak nie ma.
Beton na środę, ale tam zaraz rusztujemy tamtą stronę i zbroimy belki, wkładamy i szalujemy wieniec. Wtorek wolne. No to akurat będzie przygotowane. Tylko że w środę po południu ten beton, bo oni dzisiaj tam mają w betoniarni jakąś posadzkę 300 metrów, to nawet nie chcą mi 1,5 metra, czy tam czy 2,5 metra urobić tego suchego. A druga betoniarnia, to nie wiem w ogóle, czy to się opłaci przywozić tu 2 metry. 40 kilometrów. Ja muszę jeszcze z inwestorem pogadać, ale wątpię.
Że o, teraz mam tu płytę, to mogę wam pokazać. No jest ten klucz i no dobijamy każdą jedną. No i to trzyma, no. Trzyma to betonowanie, trzyma to wibrowanie, także musi być dobrze. No i tu górą już bez klapki. I następny. Idziemy z dwóch stron. Oni mają raz, dwa, trzy, cztery. My mamy też cztery. Także jeszcze po trzy zrobimy i zastawione. I zaraz będę jeździł ładowarką, bo trzeba przewozić te. Przewozić trzeba wszystko. Trzeba. Nie trzeba. No jeszcze jest pomysł, żeby tą przyczepę Passatem wyciągnąć, ale nie ma jak jej podczepić, bo na pasie to słabo. Jest za mała ta, za mały otwór w dyszlu. Ale już by mem był.
Mały lot.
To ma za mały otwór? Przyczepa. Przyczepa, żeby ją pociągnąć. A ty już tam lecisz?
A, kurwa, bo mnie mamusia chwali, wiesz?
A wiecie, co to jest, jak mamusia chwali? Dupa go swędzi. No nic, no i tak. Następny, następny i do odcięcia. Jakby tam ktoś startował dopiero z tymi żabkami, to pamiętajcie, żeby je kłaść tak jak teraz, sprężyną na dół, to wam się te sprężyny nie pozapychają, bo to później się nie chce chodzić. Nie chce się sprężynować, co? Robimy to na żabki, bo to jest szybszy rozszalunek później niż... Stój! Poczekaj, nie na... Dobra.
Nie?
Jest. Widzicie, tu ile betonu spłynie, to i... No nie ma opcji, że to się nie pobrudzi. No ja chyba te filmy za często daję, bo nie nadążacie oglądać, widzę. I to zaraz się zwolni. I tydzień przerwy i zaraz każdy będzie oglądał. Trzeba nagrywać codziennie albo z 2 dni relacje i starczy. Bo się za szybko przeje. Poniedziałek po weekendzie, tam już nic więcej się za dużo nie działo. No i co, no rozłożyliśmy rusztowania. No i dzisiaj rano też tu przygotówka pod te, no pod szalowanie. Rozkładamy płyty, panowie tam narożniki kończą kręcić.
Ja pierdolę, taka duża budowa, nie ma gdzie podjechać. Ostatnio jeszcze tu przestawialiśmy i o, na beczkę się wpierdzieliłem i... Dobrze, że... Myślałem, że się nastąpi, ale... Teraz jaka ładna taka, można nalewać z niej. I po beczce, ale wodę trzyma, czyli dziurawa nie jest. No nie zajedziesz tu, kurde. Musi wyjechać tym zetorem inwestor. Muszę laser rozłożyć. Czyli w środę beton, no to dzisiaj mamy cały dzień, żeby tam 60 metrów oszalować. Ale później, no bo tu na tych trzpieniach wszystkich były strzemiona, no i te strzemiona są zdjęte i trzeba je pozakładać znowu. Zaczynamy tu od narożnika i rozejdziemy się w to, no żeby docinek nie było, a tu ja mam, jest parę takich płyt uszykowane, co właśnie na narożnik starczają. Znaczy tam się wysuwa całą, a tu jakoś tak, to te dwie, ale jak to było? Aha, bo tu w dwie strony, to są dwa narożniki chyba. Dobra, działam. Nadeszła ta chwila, lejemy te słupki. I tak trzeba będzie się przestawić, bo na raz tego nie ogarniamy. Nie ogarnię tego. Dwa! Półtora, taki jeden pustak jeszcze. Jeszcze raz. Dobra. Półtora.
Słucham?
Wieńca tam ostatnio strony powiedzieli.
To już tego nie?
Możemy.
Jeden jeszcze. Dobra, dobra. Beton się leje. Murarz się śmieje. Nie ma co mówić nawet. Wyłączysz?
Zobacz panie, nawet dystanse, kurwa.
To jest dopiero późno.
Nie, bo tu prężyło to. To już bardziej fachowo nie będzie.
Tak?
Nie, nie.
Kurwa, masz to. Dawaj środek to
Nie słyszę.
Dobra, jedziemy na drugie, jedziemy tam.
Przestawiasz się?
No, to beton.
Wyjmujesz to? Druga. Mamy to zalane. Betonu starczyło jeszcze. Co? Co włącz? No ten wąż to można ściągnąć, bo to nie będzie nam potrzebny. Zwinąć go na razie i chuj. Mamy to zalane. Widzicie, wąż leży tu jeden, przed były pomoczone pustaki. No i teraz jest kropelkowe rozłożone. No i leci, no jest przetarte. To i no nie jest popękany na razie. On jest jeszcze taki, jeszcze jest świeżawy, ale to nie ma co się oglądać, tylko przejdę go całego tak tym wezmę. Wezmę go pędzelkiem, przetenteguję. Nie no, daję dzisiaj, chociaż wczoraj było jeszcze lepiej. A trzeba jeszcze tą kropelkę skręcić, bo to jeszcze za dużo tej wody widzę, że jest. To wszystko zlatuje.
Dziękuję Państwu. Dobranoc.